Mój 2025. Okej, wywrócę się na krześle. Będę wręczona. I będę gwiazdą. Znowu. Jak zawsze, no. Drugi. Mój 2025. Drugi. Zostanę okradziona. Będę miała ślub? Znowu nie chcę ślubu. A, zerwę. No i umrę. Świetnie. <laughs> Spoiler się. Świetnie. Ja chyba chcę się zabić. Aha, będę kłamać. Po co ja to sobie robię? Okej, nie zrozumiałam tego. Aha. Okej. Okej. Dobra, pójdę do szpitala. Do jakieś siedem serce. Będę trzymać kurę. Podwyżkę. Okej. Może być. Znaczy, nie wiem, czy może być. Ja nie oceniam, ale zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału. Dobra, zobaczmy teraz to. Gorzej to już chyba być nie może. Oj. Hihi, lepiej być nie może. Hihi. A już było tak kolorowo, no. Już.